No i proszę bardzo, żebym sobie żartów nie robił. To tu sika woda, bo już spuszczam ze zbiornika, ale podszedłem do busa i patrzę, co są takie plamy pod busem. Mówię, niewiarygodne. A zbiornik napełniłem prawie do pełna i patrzę, że na busie jest pełno wody. Żebym sobie jaj nie robił, to o, cały bus wody, bo jest lekko przechylony. No i patrzę. Ciekawe, czy na filmie będzie widać. Widać. O, tutaj właśnie. Telefon nie może złapać ostrości, ale tam jest dziura. Bo tak. Aj. To jest brud. To jest brud. O, łapie. A tu mamy dziurę w zbiorniku. Niewiarygodne. Zbiornik tyle co przyszedł. Wsadziłem go na busa. Bus czysty, zbiornik nie są na żadnych kamieniach ani niczym. Wyciągnięty z kartonu i wsadzony do busa i została nalana woda. No i cieknie, nie? I mam całego busa zalanego.